Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i ja jestem blax i witam was w kolejnych zmaganiach siatkarskich. Były planowane na ten tydzień i zdążyliśmy ten odcinek wrzucić, w sensie taką mam nadzieję, że tak się w weekend pojawi. Co mogę wam powiedzieć? Mamy naszych wielkich tutaj zawodników, rozwój jakiś na pewno się u nich pojawił, bo widzę, że te statystyki są troszkę lepsze, nasze treningowe tutaj ekwipunki są odblokowane maksymalnie, więc oni muszą jakkolwiek, tylko no mogą się maksymalnie do 40 rozwijać, tutaj do 60, niektórzy mają już ponad 40 punktów, więc nie jest najgorzej. Również mają możliwości kupowania tutaj sobie rzeczy klubowych, które schodziły, również one zeszły. Jeżeli chodzi o sezon, zakończyliśmy go zwyciężając dywizję numer 3 i awansowaliśmy do dywizji numer 2. I tak jak pamiętacie, bądź nie pamiętacie, na koniec każdego sezonu jest coś takiego jak, no nie wiem, ja bym to nazwał Pucharem Polski, no nawet Pucharem Świata, bo no są po prostu chyba wszystkie drużyny w drabince i będziemy się tłukli, żeby awansować dalej. Rozlosowani zostaliśmy z Lublinem, czyli z drużyną, która spadła z rankingu z Pro League do dywizji pierwszej, czyli jakby z Plus Ligi do Ligi pierwszej, powiedzmy, nazywając to po siatkarsku. No i wygląda to tak, że będziemy się starali im jakkolwiek przeciwstawić. Jest tutaj Franciszek Zielony na defensywie, jest Duch na bombie, klasycznie Tapin na środku, jest Komarek na rozegraniu, nikt tam nie prosił, żeby się pozamieniać, wejść na inne pozycje, więc robimy to w ten sposób. No i wydaje mi się, że może cały ten mecz zagramy, bo no jak wiecie, bądź nie wiecie, jak się gra na zespół z wyższej ligi, to mimo wszystko, że robi się wszystko tak samo, to nasi zawodnicy popełniają błędy, bo teoretycznie są słabsi, więc żeby była jakaś różnica między umiejętnościami, to tak to wygląda, więc wydaje mi się, że może być to <laughs> jeden tylko meczyk dzisiaj, no ale zobaczymy, będziemy grali na ten Lublin, zobaczymy jak drużyna, która, no koszulki ma podobne do wielu drużyn z tego sezonu, będzie się prezentowała. No i zaczynają od asa serwisowego, wspaniały start, wspaniały skrót, no ta piłka leciała szybciej niż zwykle, więc dobra, to wygląda <laughs> bardzo ciężko, więc to może być bardzo szybkie. Ale dobra, teraz przyjęliśmy piłkę, co prawda fatalnie, ale przyjęliśmy, jest kiwka ducha. No i są tutaj wszędzie, jest środek. Okej, faktycznie są zauważalne zmiany, jeżeli chodzi o naszą ligę, no ale jakbyśmy to mieli porównywać, to to jest pierwsza liga, w sensie no jakby... O, popsuli atak, tak jest. To jest plusliga, jakbyśmy normalnie plus ligą walczyli na ligę trzecią, no troszkę jest rozbieżności, co prawda drużyna, która... Okej, no poszliśmy w ciemno do bliskiego ataku, jednak został on wybrany inny. Skaczemy do środka, no bo u nas w lidze jak jest przyjęcie w perfekt dograne, no to jest środek bardzo często, ale u nich ten środek nie wychodzi, jest 4-2, jest mega dynamiczny mecz, jeszcze minuta spotkania nie minęła, jest już 4-2, my musimy tutaj zaryzykować, ale jak widać tutaj wszystko wygląda bardzo dobrze. No tak.
No w ten sposób zostały rozwiązane różnice umiejętności zawodników w tej grze. No więc dobry miałem chyba pomysł, żeby ten meczyk cały wam tutaj zaprezentować. No i jak odpadniemy z tego turnieju, bo prawdopodobnie tak będzie, to nie jestem ekspertem, ale prawdopodobnie tak będzie, to no będziemy mogli sobie pomyśleć o czymś innym. Teraz mocny atak, ale wyblok niestety ze strony przeciwnej. No i tutaj już chodzę w ciemno, myślałem, że będzie zaginał tą piłkę. Niestety jej nie zagiął. No i tak wygląda <laughs> wyrównany meczyk. Nie wiem, jak my się tu poradzimy sobie w drugiej lidze, ale pewnie będziemy musieli jakąś rekrutację przeprowadzić. Tak jest! Obroniliśmy w ciemno. A teraz przydałby się skończyć ten atak. No i niestety nie skoczyli nam do bloku <laughs> 8-2. Jedyne dwa punkty zdobyliśmy po błędach przeciwników, więc no, siatkówka wchodzi mocno. Nie wiem, gdzie ta... Nie, no to już jest naprawdę parodia, no bo tą piłkę trzeba przyjąć i to jakby byliśmy dobrze ustawieni i wszystko i tylko dlatego, że zawodnicy teoretycznie gra im dała lepszy overall, no to oni to kończą, więc no to jest troszkę przesada, ale w jakiś sposób niby trzeba te różnice umiejętności, nie wiem, zrobić, spowodować, ukazać, no i w ten sposób zostało to ukazane. Wszystkie punkty w tym secie, całe 12 były jakby sprawką, no nie, może nie wszystkie, bo my też za dwa błędy popełniliśmy, no ale wiecie, o co chodzi. Tutaj kiweczka, zostaliśmy poczęstowani tym, co nas w sumie wywindowało do ligi wyżej, więc no dużo się tutaj dzieje. Niedługo Plusliga startuje, widzowie, więc jak tutaj jesteście jacyś potężni fani siatkówki, to możecie dać swoje typy, kto w Plus Lidze w tym sezonie będzie dzielił, rządził i cokolwiek robił. Czy to będzie sezon, w którym Asseco Resovia po wielu latach wróci do światowej, znaczy światowej, polskiej czołówki, czyli no jednocześnie i światowej. Tutaj było zupełnie bez pomysłu, ale nie skoczył do bloku, więc to może być chyba gorszy set niż był to <laughs> w wykonaniu w pierwszej odsłonie, ale pamiętamy w zeszłym sezonie jakby jak nie awansowaliśmy, jak wyglądało granie. No wyglądało bardzo podobnie, no nie wiem, trochę to jest dziwne dla mnie, to jest aż taka rozbieżność, no ale co mogę powiedzieć, no tak została gra stworzona, nie ma dużo gier siatkarskich, w sumie żadnych nie ma, więc no trzeba by się pocieszyć, że w ogóle jakakolwiek jest. W ogóle widziałem, że końcem chyba października bądź początkiem listopada wychodzi jakaś nowa gra siatkarska. Bardzo podobna zasada jak ta, co tutaj właśnie widzimy, troszkę inna grafika i wszystko, aczkolwiek zasada działania podobna, ale jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, więc myślę, że sobie przetestujemy na kanale. Ale no to na razie spokojnie, tutaj trzeba dostać te 10-0 w tym secie, no bo to chyba tylko moim komentarzem mogę tutaj jakkolwiek zadziałać w tym spotkaniu, bo to się nie da, no po prostu się nie da. <clears throat> I to nie jest tyle, że ja jakoś turbo źle gram, tylko ja gram tak samo jak na zespoły z ligi niższej, tylko nic się tutaj nie da zrobić, nie? Obicie bloku również nie działa. Środek działa. 9-0. No, jakbyśmy tutaj normalnie jakąś damską siatkówkę oglądali, ale no co mogę powiedzieć, no jakby w ten sposób została zaprogramowana rozgrywka. Ajajaj. Znowu wybloczek, powalczyliśmy. Widziałem, że grają środek często z kontry, tym razem środka nie było. 10-0, czyli pierwszy set jednak był troszkę lepszy. Banda poleciała w kosmos. No i co mogę powiedzieć? No prawie, prawie się udało, prawie ich mieliśmy, nie? Przyjęcie 0%, świetnie to wyglądało. Ale sprzedało się trochę rzeczy. W ogóle ta hala w Lublinie 40 tysięcy miejsc ma, więc ciekawe. Coś tam sprzedaliśmy. Ważne, że zarobiliśmy.
No i co się stanie, jak damy next week? Czy to będzie koniec sezonu, czy to będzie jakieś podsumowanie tego, co się dzieje? Ja nie wiem. A, chyba przewijamy tygodnie, żeby zobaczyć, jak turniej. Lublin wygrał z Perugią, potem z Trentino przegrał. Trentino, Zawiercie, Zirat i Warszawa. Ciekawie to wygląda. W finale turnieju Zawiercie z Warszawą się spotyka, polski turniej. I zwyciężyła Warszawa, więc brawo tutaj dla zespołu stołecznego. I kończymy sezon. The following players will be leaving the club. Romanowa i Franciszek Zielony, 40-letni, kończy. Nie, Franciszku, dlaczego kończysz karierę? Dobra, więc jesteśmy w tym momencie w miejscu takim, że okej, jest tutaj Tapin, jest ten ziomek, który w sumie nie grał, a nie ma najgorszych stat, coś tam potrenował. Jest Duch, który długo był motorem pociągowym naszej drużyny, ale w sumie też już tak patrząc na staty innych, to troszkę się chyba zmęczył. Jest też Komarek, który ma dexterity i speeda fajnego. No będziemy musieli zarekrutować jakichś zawodników i tutaj akurat mamy dość duży, że tak powiem, duże możliwości. Aczkolwiek oni chcą pieniądze teraz? Dlaczego? Że awansowaliśmy wyżej, to oni chcą siano dostawać? To teraz jest problem, mi się wydaje. Bo tu trzeba na wypłaty wydawać pieniądze, oni są, że tak powiem, trochę drodzy. Nie wiem, czy ta gra w ogóle ma sens dalej, no ale zobaczymy. Tutaj z darmowych zawodników nikt nie jest na żadnym poziomie, więc to jest troszkę problematyczne. Zwłaszcza jak chcemy coś w tej wyższej lidze zrobić. Ten koleś jest fajny, no tylko on chce 15 koła dolarów. Troszkę mi się nie widzi tego. Ale oni są wcale nie jacyś, kurde, turbo nie wiadomo jacy dobrzy. No ten jest taki wyrównany, ale to my mamy takich zawodników. Czekajcie. No ten będzie fajnie na rozegraniu dalej grał. Pewnie rozegranie to może być takie, jakie jest. Przydałoby się trochę wzmocnić, tylko no jedyny, kto nas może wzmocnić, to wydaje mi się, że... No bo ten nawet nie, no bo najwięcej ma staminy i speeda, stamina niewiele daje. Ten może? No ten jest fajny, 5-6 koła. Więcej w sumie chce Komarek 9. Ja bym go wywalił, za drogi on jest, to po co nam taki zawodnik drogi? Niepotrzebne. Ale dobra. Trzeba coś tu wykminić i nie wiem jak z tym sianem, bo to nie wygląda dobrze. Ten Saito nie jest jakiś drogi. Ale kurde. <laughs> No wziąłbym tego Luisa. Wziąłbym tego... O tego bym wziął. O czekajcie, no bo ten ma wszystko powyżej 40. Ten też. Tylko ten jest tańszy. Więc sobie najwyżej zmienimy nazwy, że weźmiemy tam Pita, wywalimy i weźmiemy tego. Cyk. Ten nawet nie ma wszystkiego powyżej 40, no ten też. Ten ma wszystko w okolicach 40. Kurde, ale ten ma strength, jump. Czekajcie.
No jest to na podobnych poziomach wszystko. Ten O'Connor jest taki jakiś, w sumie on nawet nie grał i ma takie średnie te staty, też go wywalimy, weźmiemy sobie tego. No i tyle, no my nie mamy za bardzo pieniędzy na lepszych zawodników, troszkę sobie okroiliśmy wypłaty, no ten Komarek, Dexterity ma fajne, ktoś ma lepsze, no ten ma lepsze, więc może pozmieniamy im nazwy po prostu, nie? Że tego wywalimy. O, cyk, mamy trzech nowych, ten by został, legenda klubu. I będziemy tylko nimi grali i może jakoś finansowo to zepniemy. Może to by miało sens w sumie. Dobra, spróbujemy zrobić coś takiego. Bo, no kurde, ja nie wiem. Jest wszystko powyżej 40. Tutaj jest w okolicach 40, a ma 39 lat, ten ma 38. O Boże święty, doświadczony zespół. No duch, on też nie ma jakichś dobrych stat koniec końców, nie? A 2,9 chce. A ten chce na przykład 15, więc no też nie wiem, czy to ma sens. Zwłaszcza, że oni są starzy wszyscy. Ten Miura jest podobny do ducha, tylko gorszy. No niewiele. 34 speeda, staminy ma więcej. 22, 23, 30, 36. Dobra, rekrut, zobaczymy, co się stanie. Wzięliśmy 4 na 10, nie wiem, czy to wystarczy. Nie mogę chyba, muszę mieć więcej zawodników. No to trochę kłopoty. Dobra, do Tapina jeszcze weźmiemy. Mogę? Nie, musi być chyba 6. <laughs> No ci są w ogóle niepotrzebni do niczego. Dobra, do tego Miurę weźmiemy. 15-9, lepiej tego nie wykminimy, tak? Może być? Nie może być. Czemu? Potrzebujemy 10 zawodników? No to weźmiemy tych darmowych. Tak? Będzie git? Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czemu nie mogę zarekrutować. A, bo my nie mamy pieniędzy. Aha, dobra, o to chodzi. No to jesteśmy w dupie w takim wypadku, bo jakby i tak nie będziemy mieli pieniędzy, nie? Mamy 3 zawodników i tak nie mamy na nich pieniędzy. Czekajcie, rozwiążę to po swojemu i zaraz wam wszystko pokażę. No, ogólnie są duże kłopoty w postaci tego, że jakby nawet nie możemy tych 4 nowych wziąć, takich średnio tanich, bo nam brakuje 400 zł, czy tam 400 dolarów i teraz się dowiedziałem dokładnie, jak działa to system rekrutacji, no i to jest dużo problemowe. Wziąłem sobie tutaj samych młodych, żeby oni się jakkolwiek rozwijali. Mamy tutaj 3 zawodników, którzy jakkolwiek mają jakiekolwiek statystyki, no i ten kurde czwarty będzie chyba musiał być takim przeciętnym. No jest ten Dupont, który ma niektóre staty niezłe, staminy nie ma, no ale stamina chyba za nic nie odpowiada, więc chyba tak zrobimy, bo nie widzę innego sensu. Chciałbym zostawić tutaj naszych gości, ale trzeba będzie po prostu tym imiona zmienić i będzie tyle. Ten Louis, Levi's, nie wiem, ma fajne dexterity i speeda, więc takiego byśmy potrzebowali i tutaj chłopaki pozostali będą musieli grać i się ci rozwijać. Nie widzę innej opcji, więc dobra, rekrutujemy. No i tyle mogę powiedzieć, no tak to wygląda. I dobra, no zagramy sobie oczywiście jeden meczyk sobie zagramy nowego sezonu, a wam powiem tyle, że możecie pisać, którym zawodnikiem chcecie być, kto chce być w składzie. Oczywiście podejrzewam, że Duch będzie na pewno, Komarka też również reaktywujemy, no ale prosiłbym was o to, żeby właśnie dać mi znać, kim byście chcieli być, kogo wpisać na kolejne odcinki, no i zobaczymy, jak sobie poradzimy tą ligę wyżej, bo coś mi się wydaje, że może być różnie. Aktualne fundusze mamy 500 zł, już sobie podwyższyłem bilety na wyższą ligę, więc to akurat będzie spoko.
Merchandising, no mamy trochę rzeczy. Mogę 10 bluz sobie dokupić. Mamy sobie jeszcze co tutaj? No to no trzeba zbierać pieniądze ogólnie, no bo tu nie widzę innej opcji, a to zbieranie pieniędzy wcale nie jest takie łatwe, w sumie spoko, ale trzeba było naprawdę z tymi zespołami no coś porobić ciekawego, w sensie no dobra, na setera damy tego, tak? Bo co on ma? Dexterity, service, sets, no to wszystko, nie? I speeda ma również niezłego, więc tutaj dajemy Levi'sa na hitera. No coś ze siłą 38, 43. Ten mi wygląda na gościa, który ma wszystko dobre, więc niech będzie hiterem. Środkowy, no to będzie chyba ten po prostu, bo no stamina nie ma nic w grze ze staminy, a reszta stat ma nie najgorszych, więc dajemy tutaj naszego ciemnoskórego przyjaciela na środek. Defenderem będzie gość, który powinien mieć dexterity jakieś nie najgorsze. No nie jest wybitny, ale raczej ty będziesz musiał grać. No i dobra, <laughs> tak wygląda nasza wyjściowa czwórka. No i zobaczymy, jak sobie poradzimy w starciu z Będzinem. No miejmy nadzieję, że nas nie zmiotą z tej planszy, ale no wydaje mi się, że może być ciężko. Zaraz sobie to sprawdzimy, widzimy się za chwilę. No muszę wam przyznać, że walczymy, że nie jest źle. Będzin, jeśli dobrze pamiętam, to jest drużyna, która w pierwszym sezonie awansowała do ligi wyższej, ale walczymy, nawet kurde te akcje jakoś sklejamy. Było 4-4, nie było najgorzej. Widać różnicę w zespole, mówię, no musicie się tutaj teraz zgłaszać na poszczególne pozycje, jak to ma wyglądać, ale kurde, nie wiem, coś tutaj nasz lewoskrzydłowy chciał jechać po bloku, a ten blok albo nie doskoczył, albo zostały ręce schowane. No akurat to jest błąd z naszej strony, ale teraz kiwamy, no i te kiwki cały czas dobrze wyglądają. Jesteśmy teraz w tej samej lidze co ten zespół, więc może nie ma tego przekłamania umiejętności, więc walczymy, fajna zagrywka. No i teraz musimy no, powalczyć. Naszym celem myślę, że będzie w tym sezonie po prostu utrzymanie, zwłaszcza z tym składem i z tym, że nie wiedzieliśmy, że musimy farmić tak dużo siana. No ale dobra, no teraz jesteśmy troszkę mądrzejsi, wiemy mniej więcej, o co tutaj chodzi, więc możemy jakoś reagować, no ale tylko teraz potrzeba utrzymania w tym sezonie, więc taki jest cel. No a jak z realizacją jego pójdzie, zobaczymy. No niestety nie udało nam się pójście w ciemno. No i początek jest nie najlepszy, ale też wiemy, że no pamiętamy mecz z Lublinem, no jest, mogło być gorzej. A i tutaj nie wiem, czy on leje nad tym blokującym, no parę razy spróbowaliśmy, ani razu się nie udało z premedytacją obić, więc no nie był to najlepszy set, ale zobaczymy, jak nam pójdzie drugi po prostu, no trzeba czasami frycowe w wyższej lidze zapłacić, zobaczymy, czy już w pierwszym meczu nam przyjdzie to do zapłaty. Wyższa liga to i troszkę chyba inne mechaniki gry, no i spróbowaliśmy troszkę innych rozwiązań w ataku, świetnie one wyglądają w tym secie, jest 5-2 dla Rakiety Nowe Miasto. Bardzo fajnie nasz tutaj młody zawodnik na środku się spisuje, co prawda statystyk nie ma imponujących, ale bardzo dobrze gra pasywnym blokiem, no i jest 6-2, zagrywkę również ma mocną. Zdobywamy tutaj przewagę, ponieważ odrzucamy przeciwników od siatki. On tym blokiem gra naprawdę świetnie, no Będzin nie ma za bardzo pomysłu, jak tutaj rozwiązać swoje niektóre akcje i w końcu nabicie na blok się udało. Świetny set w naszym wykonaniu. Jestem Pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem, dlatego że no nie spodziewałem się akurat czegoś takiego. A jednak walczymy, no i walczymy <laughs> bardzo ładnie znowu o bicie bloku. No świetnie, ten set to jest creme de la creme. Nie wiem, czy my takie dobre sety graliśmy kiedyś w najniższej lidze, a co dopiero w ligę wyżej, więc w pierwszym meczu już możemy zdobyć punkty. Ale czy na pewno zdobędziemy, to się zaraz okaże. Pipe! No niestety pipe ściągnięty w siatkę, no ale próbujemy różnych rozwiązań, tym razem się nie udało. Ale no naprawdę wygląda to srogo, więc czas na kiwkę, jak nie wiesz co zrobić, kiwasz, jest 9-3, no i chyba bierzemy ten punkt. No i nie pozostaje nam wtedy nic innego niż wzięcie również całego spotkania. Mocna zagrywka po taśmie, problemy z przyjęciem, dziwne rozwiązanie w ataku naszych przeciwników, damy lewe skrzydło, zaatakujemy, no i jednak wróciła nam piłka pod nogi, mamy pierwszą czapę chyba w tym secie na nas, no chyba na pewno pierwszą, no ale czas teraz to rozwiązać wszystko, damy środek. Znowu czapa, więc okej, jeszcze zapewniamy tutaj emocje pod koniec tego spotkania. Ale chyba zaraz znajdziemy rozwiązanie, które po prostu spowoduje, że będą punkty. No znaleźliśmy 10-5, mamy seta pierwszego w historii w tej lidze. Bardzo dobrze. No i zaraz widzimy się w tiebreaku. Tiebreak zaczęliśmy nieźle, zdarzyła się potem seria w plecy, no i zaraz zobaczymy, jak to rozwiążemy w tym momencie. Ależ atak, takiego ataku to chyba nigdy w niższej lidze nie oddaliśmy. Zostały ręce schowane przez blokującego drużyny przeciwnej, więc nasze błędy w ataku, które były spowodowane tym, że chcieliśmy nabić, no teraz akurat oddały, więc lecimy dalej. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz znowu obity blok. Dobrze, dobrze, zyskujemy przewagę. Blokujący drużyny przeciwnej nie radzi sobie z tym, co teraz staramy się wyczyniać na boisku. No i bardzo dobrze, teraz no dziwne rozwiązanie ze strony naszych przeciwników. No i jedziemy jeszcze raz, znowu ręce schowane, a my znowu wjeżdżamy. Tego się chyba nie spodziewali, że trzy razy takie rozwiązanie z rzędu użyjemy. No i wygląda to bardzo dobrze. Zagrajmy sobie środkiem. Znowu ręce schowane, tym razem to się udało. Myślałem, że tutaj akurat weźmiemy zawodnika, no ale dobra, no dobra, inaczej to zagrali, więc my gramy swoje. Wraca piłka na naszą stronę, może pipe, spróbujemy zagrać pipe'em. Ach, nie zdążyliśmy wrócić niestety, wielka szkoda. Dobrze teraz w bloku się zachował środkowy drużyny Będzina. No i trzeba znowu zacząć odrabiać. No najlepiej się odrabia. Miałem powiedzieć, że od kiwki, niestety nie zaczęliśmy tego odrabiania. Zrobimy to jeszcze raz. No i tym razem jest punkt, druga kiwka z rzędu, tego jeszcze nie było chyba w tym sezonie, więc ligę niżej przeciwnicy mogli już być na to wyczuleni. W lidze drugiej takich rzeczy póki co jeszcze nie wyczytali na nasz temat. Dobrze, kiwka, ręce były schowane, to jest ważna informacja, więc nie wiem, czego teraz skusimy do tego, żeby te ręce pokazał, ale no zobaczymy, zobaczymy. Trzeba tutaj patrzeć w każdą stronę. Dobra kiwka ze strony przeciwników, ale nasz zawodnik w obronie bardzo ładnie sobie poradził, wykazał się dobrym refleksem. Teraz blok, znowu jest obrona. Dobrze gramy, naprawdę dobrze gramy. Nawet jakbyśmy tego nie wygrali, myślę, żebyśmy byli zadowoleni, natomiast jest szansa na zwycięstwo, więc my będziemy starali się to wygrać. Niestety teraz nie schował rąk. Jest pipe, bronimy tego pipe'a. No i teraz musimy coś wykombinować z lewego skrzydła. Piłka meczowa po naszej stronie. Tego chyba nikt nie za bardzo obstawiał, a wygląda to naprawdę świetnie. I jeszcze mocna zagrywka, no i teraz ustawmy dobry blok, będziemy mieli kontrę. Mamy kontrę, zagrajmy środkiem.
No niestety się nie udało, ten środek dzisiaj nie do końca funkcjonuje, ale pamiętajmy, że jest to nasz że tak powiem, overallowo najsłabszy zawodnik, a i tak prezentuje się naprawdę fajnie, zwłaszcza w bloku. No i teraz wszystko po naszej stronie. Nabitka niestety, akcja cały czas jest w grze, ale czy zakończymy? Obili nas, gra się trochę zlagowała, bo myślałem, że to jest koniec spotkania, ale niestety środkowy drużyny przeciwnej znalazł jakąś niedoskonałość w bloku naszego środkowego, no ale dobra, mamy piłkę w górze, no i czy to się uda zwyciężyć? Nie udało się jeszcze, więc mamy tutaj, pamiętajcie o jednym rozwiązaniu, które mamy zawsze, niestety ono również nie przyniosło skutku, więc idzie na lewe i lejemy po prostu. Schowali ręce, no to już była gra nerwów, gra psychologiczna. Udało się to zwyciężyć, 12 minut tego spotkania. Duże emocje, no i zrobiliśmy to. MKS Będzin pokonany w debiucie, mecz wyjazdowy, udało nam się zdobyć tutaj ile? No $170 na sprzedaży gadżetów klubowych na meczu wyjazdowym, bardzo fajnie, no zbieramy pieniążki. No i gratulujemy naszym zawodnikom, ponieważ wyglądało to naprawdę fajnie. No i co mogę powiedzieć? Wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Możemy jakby stadion też powiększyć, nie wiem jak z frekwencją będzie. A czy halę, przepraszam. Ale wygląda to pozytywnie. Bardzo mi się wydaje ciekawy odcinek, trochę się podziało, przejście z ligi wyżej, z ligi niżej do ligi wyżej, wpierdziel w pucharze, no ale dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, no i widzimy się w kolejnym, na razie.